Czy strajki rolników w Polsce to jest sprawa jednej grupy społecznej, jednej warstwy, czy to jest sprawa ogólnonarodowa, czy to jest nasz wspólny interes? A pamiętajmy o tym, że to jest problem, który dotyczy w tej chwili już całej Europy, tak zwanej Zjednoczonej, czyli Unii Europejskiej. To, co siły międzynarodowe i ponadnarodowe usiłują z nami zrobić, zaczyna dotykać ludzi bezpośrednio. Rolnicy są zorganizowani. Rolnicy potrafią zająć stanowisko. Cała reszta jeszcze nie. Ale to przejdzie także na wszystkich. Reżimowe media chciałyby wytworzyć taki obraz polskiego rolnika, jak oni to mówią, chłopa, jeszcze z tą pogardą, tak jakby się skądinąd wywodzili, że on powinien, tak jak w XIX wieku, zaprząc babę do pługa, dzieci poganiać batem, orać, klepać kosę i ścinać owies. I to byłoby ich właściwe miejsce na tej ziemi. To, że rolnik dzisiaj ma samochód, to, że ma traktor, że ma sprzęt, który użytkuje do obrobienia swojego pola i przetworzenia tego, co zebrał, to jest czymś dla nich złym. Oni to pokazują, dorobił się. Dobrze, ale on się dorobił ciężką pracą. On musi ryzykować, bo on nie wie, jaka będzie pogoda, jakie będą plony, czy będzie urodzaj, czy nie. To teraz popatrzcie tych tak zwanych polityków. Skąd mają po kilkadziesiąt mieszkań, kont bankowych, zasobów, część ukrywana. Skąd im się to wszystko wzięło? Z pracy? Zalegalizują majątek każdy. Dlaczego? Dlatego, że mają wymiar sprawiedliwości, czyli niesprawiedliwości po swojej stronie. Rolnik nic nie ukryje, ani powierzchni, ani zasiewów, ani tego, co zebrał. Natomiast polityk ukrywa bardzo starannie. Czyli ma coś, co tak naprawdę mu się nie należy, bo on wykonuje pracę i ma określone wynagrodzenie. Jeśli ma dochody wielokrotnie wyższe, to kim on jest? Kiedyś to się mówiło złodziej, a dzisiaj to jest przedsiębiorczy, obrotowy, rotacyjny polityk. Tak być nie powinno. Czyli problem, który ma dotyczyć jednej tylko warstwy społecznej, czyli chłopów, którzy się buntują, robią władzy wbrew, nie jest problemem tylko jednej warstwy społecznej. To wszystko dotyczy nas, dlatego że to, co oni robią, robią także w naszym interesie. Tak zwana Unia Europejska, ta, która uzurpuje sobie wszystkie już w tej chwili prawa, chce nam odebrać suwerenność. Co to jest suwerenność? To jest niezależność od czynników zewnętrznych. Jeśli Unia będzie nam narzucać poszczególne rozwiązania i my nie będziemy protestować, to te sprawy zajdą bardzo daleko. To jest sprawa tak zwanego Zielonego Ładu, co jest nie ładem, tylko bezwładem. Jak mogą decydować o sprawach, które dotyczą milionów ludzi, małe grupki decydentów w Europie, Nigdzie przez nikogo nie wybranych, to są czynniki nie wiadomo skąd wzięte, nie mają żadnej legitymizacji prawnej, ani w wyborach nie dotrzymali tych stanowisk, ani nie otrzymali tak szerokich uprawnień. Natomiast chcą nam także narzucić, to jest wcielane cały czas w życie, może jeszcze nie wszyscy to odczuwamy, ale tą sześciokolorową rewolucję. Sześciokolorowa rewolucja dotyczy spraw obyczajowych, ale nie tylko. To jest fundament naszej tożsamości. Kim jesteśmy, kim byliśmy, kim przestajemy być, a kim mamy się stać. To jest ten cel, do którego oni dążą, którego my nie akceptujemy. Jeśli się przeciwstawimy, to jeszcze mamy jakieś szanse. I w tym sensie protesty rolników muszą być popierane przez społeczeństwo. Muszą znaleźć bardzo szerokie zaplecze, bo oni to robią za nas i robią to dla nas. To, że dla siebie, to jest oczywiste, bo dla kogo innego, ale za nas i za nas także. Rolnicy to nie jest tylko strajk, to jest także kontrola tego, co się w Polsce dzieje, czyli bezprawny, niekontrolowany wwóz żywności, która nie spełnia norm jakościowych. Polski rolnik musi te normy spełniać, bo to narzuca Europa. Rolnik zewnętrzny, którego produkty wjeżdżają całkowicie bezkarnie, poza wszelką kontrolą, może nam wciskać rzeczy skażone i środkami ochrony, ale także wieloma innymi rzeczami. Dlaczego to jest niekontrolowane? A bo jest sojusz, bo jest przyjaźń, bo oni muszą, bo im trzeba pomagać i tak dalej. A rolnik ma za to wszystko zapłacić. Czym? Upadkiem własnego rolnictwa. Co jest celem w takim razie? Jak to ma wyglądać? Popatrzmy na tą tak zwaną Ukrainę dzisiaj, jak to wygląda. Latyfundia, które mają po kilkaset tysięcy hektarów. Taki zwykły Ukrainiec w polu, w tych latyfundiach, on jest co najwyżej pomocnikiem. On nawet nie jest parobkiem, tylko jest pomocnikiem parobka. Parobkiem jest traktorzysta, parobkiem jest operator sprzętu, parobkiem będzie u niego ten, który będzie spełniał najprostsze czynności. Odebranie ziemi ludziom skutkuje tym, u nas by tak to wyglądało, że tracimy fundament i rację bytu, rację przetrwania. Ziemia zawsze była ostoją. To polska ziemia i ludzie na niej gospodarujący przechowali naszą tożsamość. Wtedy, kiedy nie było Polski, ta Polska pozostała u tych ludzi związanych z ziemią i z nich się odrodziła. Teraz z kogo w takim razie będzie, jeśli nie z nich? Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród? To jest powiedzenie nie takie propagandowe, to nie jest slogan, tylko rzecz, która dotyczy naszej tożsamości. Samej istoty sprawy. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Jeśli ją porzucimy, jeśli nam zabiorą, bo to tak dokładnie ma wyglądać, to gdzie będzie nasze miejsce na ziemi? Tam, gdzie nas skierują. Możemy być gdzieś odesłani, możemy gdzieś być odizolowani od tego, co było nasze. Pozbawienie nas własności to jest pozbawienie tożsamości. To jest pierwszy etap. I jeśli w Europie, we Francji, w Belgii, we wszystkich innych krajach to się zaczyna na coraz większą skalę, Jeśli narasta taki bunt, to nie jest bunt na tle tylko dochodów jakichś finansowych z rolnictwa, ale bunt polegający na obronie stanu posiadania, że te zmiany nie mogą iść dalej, nie mogą być jeszcze bardziej głębokie niż to, co już z nami zrobiono. Jeśli Europa się buntuje, to nasze miejsce jest przy Europie, tej właściwie pojętej, przy tych rolnikach z Europy, którzy są awangardą w tej chwili. I polski rolnik musi do nich dołączyć, ale żeby dołączył, żeby chciał, żeby widział w tym też potężne zaplecze z naszej strony, to to zaplecze musi organizować się, powstać, działać i pomagać. To nie może być tak, że przyjadą rolnicy do Warszawy, dokonają kilku przejść, marszów, a cała reszta chodzi obok i jej to w ogóle nie interesuje. Musi wyjść milion ludzi na ulicę. Muszą pokazać tym rządzicielom, jak się oni w języku dziecinnym nazywają, gdzie jest ich miejsce, a gdzie jest nasze miejsce. Najwyższy czas, żeby to wszystko zastopować. Te wszystkie 6 kolorów, te wszystkie zmiany, które dotyczą Zielonego Ładu. Jaki to jest Zielony Ład? To jest raczej bezwład. Świat idzie w zupełnie innym kierunku, w zupełnie inną stronę. My świata w ten sposób nie uratujemy, bo ci biedni mają być pozbawieni nawet samochodu, a bogaci dalej będą latać odrzutowcami o pojemności od 100 do 200 pasażerów, a on będzie ze swoją tylko bliską świtą, kilka, kilkanaście osób. Samochody, które oni mają i jadą całymi konwojami, też produkują to, z czym oni rzekomo walczą, ale oni walczą z nami. Chcą nas pozbawić gruntu pod nogami. A to jest prosta droga do niewolnictwa, żebyśmy się stali sługą i podnóżkiem sił rządzących, sił międzynarodowych i ponadnarodowych. Dlatego jest walka z istotą narodu, z tożsamością. Polak ma przestać być Polakiem.